Słuchajcie, bo to o tym zawsze zapominamy ostatnimi czasy. Jesteśmy przed Najświętszym Sakramentem. Znak stop i o tym pamiętajmy. Klękamy. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament. Dziękuję i proszę o tym pamiętać. Dziękujemy za cały dzień dzisiejszy. Amen.
Dobra, Piotrek, wbijaj! Piotrek!
No.